Siemanko widzowie, z tej strony IPowered. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak szybko zdobyć 75 tysięcy expa. To jest darmowy expik, w sumie darmowe 75 tysięcy expa. Chodzi mi tutaj o wyzwanie, które się nazywa Zniszcz krzewy. I to jest tak, pierwszy stycz to jest 10, później jest 50, 100, 250 i 500. I chodzi o to, żeby zniszczyć te krzewy. Raz, dwa, myk. Tu mamy, pokażę wam, jak to łatwo wykonać. Tutaj sobie niszczymy. Nie będę wam tego przyspieszał nic, bo to strasznie szybko poleci. A wy możecie zostawić suba na tym kanale, jak wam się podoba ten odcinek. Niszczymy sobie kolejne. Taki prosty questik. Polecam wam właśnie latać na przyjemny i sobie niszczyć tak, jak ja wam to pokazuję w tym momencie. Bo to jest naprawdę takie proste, że no, aż szkoda tego nie zrobić. No kto by nie chciał darmowych 75 tysięcy expa. Czyli sobie lecimy dalej tu, tutaj. Tu się trochę zbuduje do tego. Myk. Mamy kolejne. I se po prostu tak chodzimy po całym przyjemnym i niszczymy te krzewy. Także możecie też zostawić łapkę w górę pod tym filmem, jeżeli wam się to podoba. Od razu po tym, jak to nagram, to zrobię tylko miniaturkę i już wam to wrzucę na YouTube'a, żebyście mieli. Także dobra, niszczymy ostatnie. No i co? Dzięki za oglądanie, widzowie. Myślę, że ten odcinek wam się spodoba. I widzimy się w kolejnym. Już widzicie, mam 40. To jest dosłownie 2 minuty roboty. Także chodzicie po prostu po przyjemnym i se zbieracie te oto krzewy. I siemano.